Witajcie moi drodzy. W ostatnim odcinku zapytałem się was, w jakim miejscu boicie się, że będziecie, jak wybuchnie zombie apokalipsa, i czytając wasze odpowiedzi wpadłem na pomysł, że jest to fajny temat na odcinek. Więc dzisiaj przedstawię wam najstraszniejsze miejsca, gdzie może nastąpić pierwszy kontakt z zarażonymi. Większość waszych komentarzy wskazywała, że najstraszniejsze miejsce na walkę z zombiakami jest pokład samolotu gdzieś parę kilometrów nad ziemią. I w tym przypadku przypominają mi się dwie sceny z Fear the Walking Dead i World War Z, gdzie nasi bohaterzy znaleźli się właśnie w takiej sytuacji.
I don't hear anything anymore. Marcus? No, Marcus? He's dying! He's dead! Get back! Just get back!
Miejsce jest klaustrofobiczne, a możliwości ucieczki niewielkie. Jeśli zostanie zarażony jeden z pilotów, to śmierć nie czeka nas od nieumarłych, lecz także od twardego lądowania. W takiej sytuacji trzeba mieć naprawdę wiele, wiele szczęścia, aby przeżyć. Nawet jeśli uda nam się przeżyć atak zombie i rozbicie samolotu, to nie czeka nas nic dobrego, ponieważ możemy znaleźć się na środku oceanu lub gdzieś w lesie. Strach przed nową zarazą i trauma po przeżyciu awaryjnego lądowania nie pomoże nam w odnalezieniu drogi do bezpiecznego miejsca. Na drugim miejscu jest szkoła lub miejsce pracy. Przychodzimy tam pięć dni w tygodniu i miejsca te są wypełnione ludźmi. Co jeśli przyjdzie zarażony uczeń lub pracownik do szkoły? I tak właśnie rozpocznie się efekt łańcuchowy. Film, który pokazuje taką zombie apokalipsę w szkole, to Cuties, lecz szczerze nie widziałem go jeszcze, więc nie wiem, czy wam go polecać, czy też nie. Lecz jeśli chcecie sobie zobaczyć początek apokalipsy w podstawówce oczami nauczycieli, to możecie poświęcić te dwie godziny na obejrzenie filmu. Innymi strasznymi miejscami na początek zombie apokalipsy mogą być centra handlowe. Kto by chciał być w centrum handlowym, gdzie pojawi się pacjent zero? Przez te obiekty w większych miastach dziennie przedziera się około dwadzieścia tysięcy ludzi, więc jeśli jeden zombiak zarazi drugiego człowieka, to efekt łańcuchowy gwarantowany. Lecz nie jest to najgorsze. Najgorsze, co może nas spotkać przy pierwszym kontakcie z pacjentem zero w takim miejscu, to nie jest właściwie ten zarażony, lecz panika ludzi, którzy niezwłocznie będą chcieli uciec z tego miejsca. Wyjścia ewakuacyjne są ciasne i możemy zostać stratowani przez przestraszonych ludzi, a potem ze złamanymi nogami czekać na pożarcie przez zombiaka. Nie polecam też przebywać w szpitalu, biorąc pod uwagę to, że jeżeli do przemiany w zombiaka nie będzie potrzebne ugryzienie, tylko sama śmierć kliniczna, tak jak w uniwersum The Walking Dead, to szpitale są gniazdami i wylęgarniami nowego zagrożenia. Dziennie umiera sto pięćdziesiąt tysięcy osób i większość z nich właśnie kończy życie w szpitalu. A ty, leżąc chory, przykuty do łóżka szpitalnego, bez siły musisz walczyć z krwiożerczymi bestiami.
I w sumie ostatnie najstraszniejsze miejsce, gdzie możesz być podczas wybuchu pandemii, to toaleta. Siedząc beztrosko na tronie, przychodzi ci nagle walczyć z potworem. Ze spuszczonymi spodniami w... musisz uniknąć kontaktu z zombiakiem, a do obrony masz jedynie papier toaletowy. Tak więc bądźcie gotowi w najmniej gotowym momencie na nadejście pacjenta zero.